Zastanawialiście się kiedyś, jak daleko mogą sięgać granice ludzkiej twórczości w filmie? Oto przykład, który wywołał ogromne kontrowersje i do dziś niewątpliwie pobudza wyobraźnię. Lars von Trier, znany z wprowadzania kontrowersyjnych tematów do swoich dzieł, przyznał, że jego film Antychryst jest jednym z najbardziej osobistych projektów, które kiedykolwiek stworzył. Reżyser, który nie boi się badać trudnych emocji i wyzwań, zdradził, że scenariusz do tego dzieła powstawał w okresie głębokiej depresji. Pomimo swoich osobistych zmagań, von Trier nieustannie poszukiwał aktorów, którzy zechcieliby wziąć udział w tej emocjonalnie wymagającej produkcji. Przyznał, że kluczowym wyzwaniem była otwartość i gotowość aktorów na eksplorację tematów dotyczących seksualności i przemocy. Jak sam stwierdził, było to trudne, ponieważ film zawiera wiele scen pełnych seksu i nagiego ciała. Ostatecznie udało mu się zaangażować uznanych artystów Willem Dafoe oraz Charlotte Gainsbourg, która za swoją rolę otrzymała Złotą Palmę. Film opowiada historię małżeństwa, które udaje się na odosobnienie, by próbować uciec przed światem oraz zderzyć się z własnymi demonami. Lara, grana przez Gainsbourg, wciela się w rolę badaczki historii czarownic w średniowieczu, a jej mąż psychoterapeuta, którego zagrał Dafoe. Ich próba odcięcia się od rzeczywistości kończy się nieoczekiwaną konfrontacją z mrocznymi siłami, które czają się w ich nowym otoczeniu. Oczywiście, forma artystyczna filmu, zwłaszcza jego brutalne sceny, spotkała się z mieszanymi reakcjami publiczności. Antychryst od początku wzbudzał kontrowersje, już podczas jego światowej premiery zdarzało się, że widzowie opuszczali seans w szoku lub oburzeniu. Krytycy nie szczędzili odważnych słów, oskarżając von Triera o mizoginię oraz promowanie pornografii. W odpowiedzi część widzów postanowiła zbojkotować film i głośno okazywała swoje niezadowolenie. Film trafił do dystrybucji, jednak jego producenci, obawiając się reakcji z krajów o silnych wpływach katolickich, postanowili przygotować dwie wersje projekcji. W niektórych krajach zdecydowano się na bardziej łagodną wersję, podczas gdy w innych zaprezentowano oryginalną produkcję, skazując ją na kontrowersje. Ta druga, M. In. Trafiła do Polski, gdzie wywołała ogromne poruszenie, szczególnie wśród przedstawicieli prawicy. Kiedy okazało się, że obraz miał międzynarodowy rozgłos i uzyskał wsparcie finansowe, M. In. Ze strony Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, nie sposób było uciec od zagadnienia związanego z drastycznymi scenami, które wywołały gniew w T Z W. Katolickich kręgach. W lipcu dwa tysiące dziewiątego roku interweniowano w tej sprawie, wysyłając list do ministra kultury, w którym zwrócono uwagę na kontrowersyjny charakter produkcji i jej potencjalny wpływ na wartości społeczne. Niezależnie od tego, jakie są opinie na temat Antychrysta, jedno jest pewne. Film ten wykracza poza konwencjonalne ramy kinematografii i zmusza do refleksji nad istotnymi problemami ludzkiej natury. Czy będąc świadkami tej sztuki, jesteśmy gotowi zmierzyć się z naszymi własnymi demonami? Zachęcamy do dyskusji, bo każdy film, niezależnie od kontrowersji, otwiera drzwi do niezwykłych rozmów o otaczającym nas świecie.